Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Powrót do korzeni. Mamy tutaj naszego wybitnego zwierza. I dlaczego mam pół serduszka? No przez tego wybitnego zwierzaka. Czajcie bazę, że ja dosłownie segregowałem itemki do skrzynek, żeby w końcu spełnić obietnicę i żeby faktycznie było to ładnie posegregowane i tak dalej. I on mi cały czas łaził, także co jakiś czas na niego klikałem zamiast na chesta i traciłem życie, bo wchodziłem w sufit. Więc na początku popełnimy próbę samobójczą, ale może się nie uda. Jak się nie uda, to szczerze na to nie liczę, ale jak się nie uda, no to po prostu zjemy. Ty! Tak dawno nie robiłem water skilli i coś się, coś się ma jeszcze. Normalnie Tobiasz Gaming, dawaj jeszcze raz dla widza. Kiedyś obiecuję, że powtórzymy mój legendarny skok z chyba tysięcznej kratki. To po prostu poleciałem wtedy elytrą na takie te. Dobra, teraz zrobimy bardziej powaloną rzecz. Teraz wyrzucę wiaderko. W trakcie lotu. Tylko nie wiem, czy wtedy mi wystarczy tego paliwa, żeby dolecieć do wiaderka. Nie. Nie wystarczy. No ale nic straconego. Yy, tak. Chciałem się wam pochwalić, jak mam pięknie posegregowane dupsko. Obiecuję, że kiedyś zrobimy mu osobną, osobny pałac kultury, kurde, i obiecuję, że to nagram. Tu mamy bloki budowlane, no, takie wszelkiego typu, bo na razie nie mam za dużo na przykład kobla, żeby mieć go w trzech skrzynkach. Drewno, nie drewno, jakieś schodki, nie schodki, wełna, wiadomo. Tu mamy wszystko, co związane jest z naturą. Patyki wrzuciłem, bo nie wiedziałem, gdzie je wrzucić. Więc mamy ametysty, mamy jakiegoś mleczyka, jakby to powiedział Kubir. Mamy różki, mamy sadzonki i tak dalej. Tu mamy jedzenie i serio mam tak mało jedzenia. Więcej nie muszę mówić. Tu mamy nasze wszystkie... Czekaj, to nie tu. Tu mamy nasze wszystkie bogactwa. Tak, węgiel jest na pierwszym miejscu z naszych bogactw. Mamy dziewięć sztabek złota. Wow. Emeralda. No widzicie, jak jestem bogaty. Tu mamy wszystkie, no właśnie, to powinno iść tu. Tu mamy wszystkie itemki. Oj, widzicie tego wielbłąda z boku. Ten upierdliwie cały czas mi tak łaził i nie mogłem klikać tych chestów. Tu mamy wszystkie itemki takie rzadsze. Mamy dwie złote zbrojki, ochrona wydajność trzy, zegarek. Nie znam osoby, która by używała zegarka i nie znam osoby, która by powiedziała, że zegarek jest użyteczny w jakimkolwiek stopniu. Więc nie wiem, czego po prostu nie złożę w ofierze do kanionu. Tak zrobimy. Dobra. Komuś trzeba by go złożyć w ofierze, ale nie ma komu.
No dobra, to samemu kanionowi, tylko chyba że tam ktoś będzie. <laughs> Składamy potworom zegarek w ofierze, nie no nie mogę. Dobra, przyjmijcie ode mnie ten dar, abyście mnie nie nękali. Dziękuję, ameno. Żegnaj. Poleciał. Może zrobię z niego użytek. Nie wiem, udławiam się nim czy coś. Dla mnie byłby to pożytek. O, widzę, że trzcina już mi ładnie, fajnie urosła, więc ją sobie zbierzemy. Yy, tak, tylko farmę krówek teraz zrobić, czyli farmę pszenicy, yy, potem pozbierać krówki i nice. Nice, i będziemy mieli enchanta. Tak, tylko po co mi enchant, skoro nie będę mieć diaksowych itemków? To robię powoli. Dlaczego? Z bardzo prostego powodu, bo yy, najzwyczajniej w świecie nie chcę pogubić tych trzcin. Jestem przy rzece, nie? Czy tam przy jeziorku. Czy tam morzu, czy oceanie, czy co to tam jest. Nie chciałbym tego pogubić, bo to może mi spaść. Tak, tak przejadę. To bardzo dużo wpadnie do wody. Nieważne, wpadła jedna. Faktycznie bardzo dużo. To ciśniemy na turbo. No i super. Czy to jest trójzębnik? Nie. Tam ja nie mam broni, to nie wiem, na co liczyłem. Dawaj rybę. Chodź tu. Salomonie, nie żyjesz. No i mamy półtorej staka trzciny z takiego jednego zbioru i super. Patrzcie to. Polish Dream. Kurde. Eee, no dobra, czyli teraz... Skąd ja mam kość? Z ryb lecą kości? Dobra, dalej. Bo nie wszystko powiedziałem. Tu mamy wszelkiego typu, widzicie, uzbrojenie drewniany kilof. Polecam. Yy, mamy pędzelek, no wszystkie takie itemki może, tak powiem. Do osobną zbrojownię kiedyś zrobię, to moje marzenie. Zrobić taką naprawdę bogat, bogatą zbrojownię. Że tam wszystko będę miał i to tak zrobione, aż będzie ciekło bogactwem, nie? Rozumiecie, o co mi chodzi? E, tu mamy takie pierdoły, czyli rzeczy, które mogę kiedyś użyć. Tu mamy tak zwane śmieci, które się przydają czasami. I tu mamy nic. No, widzicie, całe moje bogactwo, nie? Ośmiu skrzynka. Ja ciebie kiedyś zanihiluję, przyrzekam. Dobra, więc co musimy brać? Mm. Widzicie, ten wielbłąd cały czas tak łazi tutaj. Lewo, prawo.
To jest wnerwiające w, te, w tej istocie, więc kiedyś mu zrobimy serio osobny pałac, żeby on tam mógł sobie wybiegać się. To wam obiecuję. Zrobimy to jeszcze na odcinku. Łopatka, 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 yy, deski, trapdory, czyli tu. No widzicie, już pamiętam co gdzie jest. E, bierzemy sobie tak, bierzemy sobie tak, bierzemy sobie tak i tak, i tak, i tak. Tak mi wystarczy? Oczywiście, że nie. Zresztą one są dziurawe, nie? Kurde, jak? Eee, itemki, itemki, itemki. Tu. Już. Ja to zrobiłem tak na szybko, nie? Więc żeby po prostu powiedzieć wam, że jestem taki <laughs> pracowity i faktycznie spełniłem obietnicę. Więc nie pamiętam co gdzie jest jeszcze na dobre. Mm. Dobra, trudno, może być dziurka. Nie, właśnie tu nie. Tu w tych przestrzeniach między chestami, no. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Raz. Nie w przestrzeniach między chestami, tylko w sumie bezpośrednio między chestami, nie? Pyk, pyk. Dwa. Cyk, cyk, cyk. Cyk. A, widzicie. Kurde. No. Klasa koń. Mhm. Tak, tylko wyprowadzić wielbłąda to będzie problem, nie? Taki trochę duży. Po co ja to robię, skoro i tak będę musiał jeszcze przejść dużo? A nie wiem, tak dla beki. Wiecie co? W tym odcinku my sobie zrobimy tutaj tylko na tej przestrzeni yy, farmę. Ale ja poza kamerami to sobie poszerzę i po prostu... Yy, w sensie w tym odcinku, no mamy osiem minut materiału, to nie wiem, czy się uwinę. Ale po prostu poza odcinkami yy, zrobię dziurę właśnie tam, bo to jest nudne. Ha, kurde, parkour. Może kiedyś powinienem zrobić parkura i spróbować go przejść. <laughs> Parkour na P S pięć w wykonaniu trzynastolatka. Tego jeszcze nie, tego jeszcze nie grali, naprawdę. Byłoby dużo ubawu, to na pewno. Pewno kiedyś z kolegą sobie zrobiliśmy parkoura w Fortnite. I wygrałem, grając na Nintendo Lite.
To bardzo ciekawe. No dobra. No to właściwie cały teren jest do kasacji. Teraz cyk, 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 cyk. Tak, będę was wnerwiał tym cyk, cyk. Dok- A, nie straciłem życia. Dokładnie. No w sumie tutaj też będę musiał dać trapdory. O, widzicie. Ale z tym koksem tak pomyślałem o tym. O! Minecraft, gra dla logicznie myślących. Dajcie pochodnie. Yy, tu. I ciśniemy. Yy. Ale, ale zabawa, nie? Normalnie wybitna. Wielbłąd. Wyjdź. To był wielki błąd, że go wziąłem, wiecie. A, wielbłąd, bo wielki błąd. A, nieśmieszne, wiem. Sorry, ja mam dzisiaj jakieś... Zgrzało mi chyba styki. Niedobrze. Mm, tu zepsułem pochodnie. No jeszcze tylko dwa i będę mieć ziemię zrobioną. No i jest klasa koń. Oj, słyszałem pieska mojego, że był. Wiecie co, w ogóle jak on wpadł do tej wody, to on się odblokował. To znaczy, że y, nie był na stand-by'u, jak ja to nazywam. Czyli nie siedział sobie, tylko normalnie zaczął łazić za mną. Dobrze, że ja nie poszedłem zbierać wtedy drewna, bo by mnie, bym go zgubił raczej. Chociaż psy to mądre istoty, pies to nie kot. <laughs> Teraz wszyscy fani kotów się zbulwersują w komentarzach. Nice. Kurde, no nie wezmę. Starczy mi w ogóle? Starczy na chillu, jeszcze jeden zostanie. Idę o zakład. Kurde, jakie to ja mam wyczucie. Ale przypadek, nie? E, dobra, to jeszcze trzeba skopać. Yy, tutaj zrobić sobie... Tutaj zrobimy sobie... O! Co ty tu robisz? Ale, ale jesteś niszczony z trójzębu. Dobra, wkurzyłeś mnie. Chodź tu. Nie, nie ma co go rzucać. No chodź tu, tchórzu. Ty! Rajdowcy! Rajdowiec jest tu. Dobra, szkoda mi trójzębu na trójkę. Tych cieniasów. Ale bierzemy sobie... Nie mam miecza, serio? Dobra, poskładamy ich siekiery. O kur... Dużo ich.
Chodź tu. Nie żyjesz. Kolejny. Jesteście ślepi czy jak? O kur... Nie mam siekiery. Nie! No nie! Eee, siekiera. Dobra, chodźcie tu. Szczury wyklęte. Kurde, niszczyciele. No czemu ja kucam? Ku, kusza, nice. Oni żyją wszyscy. Ty, a gdzie ten tchórz z banerem zwiał? Gdzie on spierniczył? Na dół? Nie. Ty! Jeszcze dwójka powinna być. Tam jest jeden. Skąd się jeden znalazł w takim tempie na taką odległość? To A. A B, gdzie jest ten z banerem? Chodź tu. I co oni tu robią? Chyba że może oni celowo się respią co jakiś czas przy graczu, żeby ten ich pozabijał. A szczerze chciałbym być bohaterem wioski, bo bym wtedy sobie tych wszystkich villagerów zniewol-, w sensie zaproponował im lepsze stanowisko pracy i bym miał nich zniżki minus dziewięćdziesiąt pięć procent. Ty tam jesteś. Ty myślisz, tchórzu, że mi ucieknie? Patrzcie, jak go robimy, nie? Kur... Pół serduszka, więc ja się może taktycznie wycofam po mięsko. Jedzenie było tu. Eee! Odejdź. A! Kto jest sprytniejszy? Czekajcie, muszę się zregenerować. Ale wrócił ten z banerem, tylko... Czyli ten czwarty tchórz tam był, ten trzeci po prostu jakoś zniknął. W niewyjaśnionych okolicznościach. Ale kampisz? Tam jest. Muszę trochę zregenerować życie. Widzicie, mieliśmy budować farmy i mi Judasze przeszkadzają. Chodź. Gdzie on znowu zwiał? Ej, czekajcie, bo jak ja tu zdechnę na moście, oni też są snajperami niezłymi. Jak ja tu zdechnę, to stracę itemki, więc zrobimy tak. Kur... Zrobimy tak, że poprzerzucamy wszystko. Tu yy, wełna. No widzicie, już nawet kurde segreguję. Cyk. Yy, broń. Nie broń, tu jest broń. To, a, no kusza na wyczerpaniu. Świetnie.
Uff, słyszałem, że on jest tu. Dobra, chodź. Ale on ma damage niezły. No i super, i mamy zły omen. Yy, tylko teraz do wioski pójść i będzie świetnie. Ja pamiętam kiedyś, tylko mając kamienny miecz, nic innego, u, ten, u, uratowałem wioskę. Co prawda zginąłem czternaście razy przy tym przedsięwzięciu, ale to nieważne. No. Teraz zawieszę ku chwale zgładzenia moich wrogów. Ale nie tu, wyżej. Żeby wszyscy wiedzieli, z kim zadarli. No. Czekajcie, jeszcze na miniaturkę sobie to zrobimy. O. Świetnie. Dobra. Yy, kontynuujemy. Mieliśmy zrobić jeziorko. Zapomniałem. Bo ci mi przeszkodzili. Tu mieliśmy zrobić dziurę i w niej zrobić jeziorko. Yy, ja już biegnę po wodę, a przecież najpierw muszę wziąć wodę stąd. Z mojego wiaderka, jestem nie mądry. Pyk. Bo domen się kończy, tylko nie wiem po jakim czasie, bo w tym czasie bardzo bym chciał dotrzeć do wioski mimo wszystko. No fajnie by było mieć Hero of the Village. Naprawdę fajnie. Zostawimy otwarte? Nie. Nie jestem takim chojrakiem, by zostawić otwarte drzwi. To właściwie teraz tak powinienem zrobić. No właściwie całego kobla trzeba skopać. I jeszcze tu dirta, tylko czy mi starczy tego dirta? Nie wiem. Mam jeden tutaj. Czy ja przerzuciłem? Nie pamiętam już. Widzicie, początki Alzheimera. Nie pamiętam takich prostych rzeczy. Mhm. To jakoś wejście może zrobię drabinką z boku? A nie tym. Dobra, tak zrobimy. Drabinką. No, dobra. Nie wiem teraz, czy mówię bardziej do was, czy do siebie. Yy, więc tu byśmy zrobili sobie jedną dziurę na drabinkę. O, to się nazywa wyczucie. Na razie profilaktycznie, to wiadomo, że to trochę zmodyfikuję. Kill off, kill off, kill off. Kill off jest. I motyczkę weźmie. Nie, motyczkę. Czy ty musisz? E, co jeszcze? Muszę wziąć dirt. Dirt nie jest tu, tylko tu. Czyli nie ma dirta, czyli muszę iść wykopać.
Pajączek. Ale pajączki to są przyjemne moby. W sensie pod tym względem przyjemne, że mnie nie będą biły. Serio nie macie trójzębów? Kurde, jaka biedota w tych utopcach aktualnie. Żadnych trójzębów nie mają. Powinienem to powiedzieć w tym momencie, powinienem dostać trójzębem w plecy, nie? Ten zwrócił honor. Naprawdę, kiedyś trzeba zrobić farmę utopców. Ja może poszukam na YouTubie, czy coś takiego istnieje. Na pewno istnieje, tylko czy będę skłonny to zrobić bez jakichś mechanizmów. Bo nie mówię, że jestem zły, bo jestem kozakiem w mechanizmach. Oczywiście żartuję. Żeby ktoś nie pomyślał, że jestem dobry w mechanizmy, bo ja się męczyłem dwa tygodnie, no może nie dwa tygodnie, ja się męczyłem yy, przez trzy dni, bite dwie godziny w grze dziennie, yy, żeby zrobić tą, żeby zrobić drzwi otwierane. Co prawda nie szukałem poradników na YouTube, tylko sam się nauczyłem, jak to się robi. Ale no wybitny to ja w mechanizmie nie jestem, lekko mówiąc. Cyk dotąd. Wielbłądy nie mają umiejętności wchodzenia po drabinach, prawda? Ja pytam serio, bo ten wielbłąd to ostatnio pokazuje, że ma więcej zdolności niż jestem skłonny sobie to wyobrazić. I to mnie trochę przeraża. Mm, tu bym coś otoczył. Tylko czym? Dobra, klasycznie ciśniemy koblem. Patrzcie, py. Czesty. Czesty. No właśnie, czesty. I to jest mały problem. Bo przecież tu jest woda. Będzie woda. W chestach. Więc w jaki sposób ja mam to zrobić? Chyba że po prostu trapdora tam post- No widzicie, postawimy trapdora. Przecież przez trapdory mają... Są półblokami, ale mają moc jak bloki. Nawet nie są półblokami, są jeszcze cieńsze. Ale mają potężną moc całego bloku. Czy dostajesz damage? Myślałem. Nie, bo jakby wielbłąd mi zdechł, to bym się tak na niego wnerwił. Bo bym nie miał siły wracać po kolejnego, naprawdę. No dobra, ale teraz się pożegnam. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. W kolejnym odcinku postaramy się już dokończyć tą farmę wstępną, bo nie mogłem przez naszych kochanych kolegów z kuszami. No ale tyle w temacie. Ja się pożegnam. Do zobaczenia. Cześć.